Kochani, witam wszystkie barany dzisiaj w czytaniu na, mie- na miesiąc, na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. E, rozłożyliśmy tutaj karty, ja rozłożyłam karty e, na cztery kwartały roku i wyciągniemy podpowiedzi, co powinniście zrobić, czego unikać, co wykorzystać, aby Wam w tym życiu było dobrze. E, no, oczywiście oprócz tego, co powiem, wydarzą się masę innych rzeczy, ale karty wszystkiego nie mogą przecież pokazać. To są podpowiedzi, czy to wykorzystacie, czy nie, od Was to zależy. Także dziękuję, że ze mną jesteście kolejny rok. Zapraszam, abyście nadal kanał y, tutaj lajkowali, subskrybowali. Również y, zapraszam na czytania prywatne. No, względem już tak prywatnie Waszych spraw, bo pamiętajcie, to są rozkłady ogólne. I tak, pierwszy kwartał roku. No i takie macie ciężkie wejście w ten rok. Wszystkie inne znaki tak lekko, a byki i barany, kuwa, no tak ociężale, jakimiś problemami, jakimś odczuciem samotności, albo wy uciekacie od ludzi i zamykacie się jakby w swoim świecie, albo po prostu czujecie się samotni, e, nie wiem, niezrozumiani, gdzieś się, gdzieś się tak kołaczycie troszkę sami ze sobą, walczycie sami ze sobą, no niby byście coś chcieli, chcielibyście ruszyć do przodu, chcielibyście zmian życiowych, wam się wszystko marzy, wy wszystko wiecie, jakbyście chcieli żyć, tylko nie podejmujecie inicjatywy i nie ruszacie naprzód. Jakby zamknęliście się w swojej strefie komfortu i tak siedzicie. Plany są, zamiary są, możliwości są, ale nie działacie. No i niestety ten pierwszy, em, pierwszy kwartał jest podobny i tu jest taki przeplatany. Gdzie się pojawia możliwość, to niestety byki się wycofują. No nie wiadomo czemu, zamiast korzystać, to mamy cofkę. Jest możliwość podreperowania sobie budżetu. To trzeba by było wykorzystać, bo to będzie na przyszłe miesiące Wam dobrze zrobi po prostu. Jest możliwość jakiegoś wyjazdu, być może do pracy, być może zmiany zamieszkania, być może to jest inny kraj, ale wy wisicie. Zamiast podjąć to, dobra, ruszam, co będzie, to będzie. Będzie dobrze, bo komu nie ma być dobrze, jak nie mnie, to wy się zastanawiacie, a może jeszcze nie, a może to nie jest dobry czas. I tak właściwie to upływa wam ten kwartał na zastanawianiu się bez konkretnych decyzji. Wy szukacie, jakbyście troszkę nie wiedzieli sami czego, w którą stronę macie iść. Drugi kwartał, no to jest kontynuacja pierwszego. No jesteście zmęczeni sobą, zmęczeni myśleniem. Właściwie macie w głowie, tak jak mówiłam, Szereg pomysłów, nadziei. Ja nie wiem, czy wy czekacie, aż wszystko samo się poukłada. Nie wiem, ktoś przyjdzie, powie, słuchaj, no to ja ci tu poukładam w każdej kwestii życie, bo możliwości są, aczkolwiek no nie widzę ruchu z waszej strony. Wy tak siedzicie, marzycie, jesteście nieszczęśliwi w tym swoim nieszczęściu, ale się upajacie tym nieszczęściem. No, no to jak tak daleko nie zajdziecie, więc jak się nie ruszycie, no niestety, a szkoda, bo możliwości są. Możliwości są na szczęście, tylko trzeba się ruszyć. Jak ruszysz, jak pójdziesz, to wszystko już zacznie się układać. Jakieś prawne sprawy możecie załatwiać, ale myślę, że z pożytkiem dla Was. No i konieczne jest podejmowanie decyzji. Niestety bez decyzji, bez wykorzystywania możliwości nic samo się nie ruszy. Nikt nie przyjdzie i za uszy Was nie wyciągnie. Drugi kwartał dla osób, które szukają, trzeci, przepraszam, kwartał dla osób, które szukają związku, właśnie tu będzie obfity przy tym związkowym, e, w tych związkach pojawi się ktoś konkretny, z kim będziecie mogli ten związek stworzyć. No, z którym nawet w przyszłości będzie można stworzyć związek zalegalizowany. Także jest coś fajnego, ale cały czas mam jakbyście, nie wiem, może się boicie, może jesteście po jakichś przejściach, ale to nie jest sposób na życie. Tak, nie, no niczego nie osiągniecie. Idźcie w to, bo to jest fajne, to naprawdę na przyszłość się fajnie rysuje. Bawcie się, korzystajcie z tego życia, nie umartwiajcie się tak, bo nawet później jak się okaże, że ktoś się pojawi, a wy nie macie tej gotowości do związku, to ludzie, nikt was nie będzie wyciągał za uszy, słuchał waszego jęczenia, waszego narzekania, co wam się wydarzyło, kto was wykorzystał, bo nikt tego nie chce. Każdy chce mieć stabilizację, tak? Czyli musicie się pokładać finansowo, zawodowo, e, no ale też psychicznie. I dopiero wtedy tu jest możliwość, że tego nie spierdzielicie. W innym przypadku okaże się, że owszem, ta możliwość się pojawi, no ale też was zostawi, gdyż taka wersja wasza nieprzerobiona, z nieodrobionymi lekcjami, nikomu się nie spodoba. Tu też będzie w tym trzecim kwartale możliwość podpisania jakichś umów. Te umowy mogą też być jakby przymałżeńskie, tak, lub przy osobach, które są w związkach niezalegalizowanych. Także możecie razem brać kredyt, coś kupować, nie wiem, jakieś plany tutaj mieć. Niepotrzebny lęk i strach, niepotrzebne nakręcanie się, również jakieś imprezy okolicznościowe typu chrzciny, nie wiem, urodziny, wesela i tak dalej. Także otwieracie się już pomału na ten świat i zaczyna być fajnie. Najgorszy macie ten pierwszy taki właściwie kwartał, później już, już stopniowo was puszcza, pomaleńku wchodzicie w to lepsze, ale jednak trzeba sobie dać na ten luz.
Czwarty kwartał to jest kontynuacja, to jest fajne, fajne te relacje są, które udało Wam się tam wcześniej stworzyć. One nabierają tempa, one nabierają konkretów, uczuć, one się zespalają, macie plany, macie plany na przyszłość, może jeszcze ich tak nie formalizujecie, czyli jeszcze nie ma, że on się wprowadza, czy ona się wprowadza, ale to nie jest ten etap, ale plany na przyszłość są. Również w związkach stałych, jeśli wcześniej było tak nie bardzo, mogły być przepychanki w tych pierwszych miesiącach, no to w ten czwarty kwartał da Wam możliwość poukładania się, dogadania się, fajnej współpracy finansowej, ale będziecie musieli zadbać o finanse. No niestety te finanse u Was takie są chwiejne. Może dlatego, że nie realizujecie możliwości, które są, bo się boicie, bo nie wiem, bo mąż czy żona nie chcą Was puścić za granicę, a sami się też nie chcą przeprowadzić i Wy przez to macie takiego stopera, tak? I nie wykorzystujecie ty-, tych szans. Trzeba by było to też porozmawiać, bo czwarty kwartał może Wam przynieść problemy finansowe i dopiero wtedy się od-, ockniecie i możecie żałować szans, które mieliście wcześniej, a które się nie wykorzystało. Może być za późno czasami, więc dobrze by było o tym pomyśleć już, yy, już wcześniej. No. Także ja bym powiedziała, lepszy macie drugą połowę roku. <laughs> Yy, oczywiście zależy wszystko od Was. Jeśli wy szybciej zostawicie, odrobicie to, co powinniście odrobić, no to wszystko szybciej się poukłada, wszystko zależy od Was. I teraz karty dodatkowe, finansowo, taka względna stabilność. No, myślę, że jak się przyłożycie, jak położycie wszystko na tą szalę finansowo-zawodową i na kwestii zawodowej do, yy, dokonacie zmian. Czyli nie wiem, chcę, nie mam dobrej pracy, chcę ją zmienić, szukam nowej pracy. Chcę realizować jakiś swój własny biznes, robię wszystko, aby go zrealizować. Chcę awansować, więc się uczę, aby było lepiej. To wtedy jest możliwość naprawdę dużych zysków finansowych, ale wszystko zależy od Was. To Wy macie to, e, to w swoich rękach. Uczuciowość? No właśnie, tu zależy. Możliwość jest, że się pojawi, tak jak mówiłam, fajny związek, jeśli Wy odrobicie. Nikt nie chce miauczydła. Nikt nie chce nikogo ciągnąć za uszy. No po prostu, no, no, no kurczę ludzie, wy byście też nie chcieli. Też patrzycie na kogoś, kto już ma jakąś uwarunkowaną tam przysz-, przy-, stabilizację. Czekajcie, bo mi kot tu przyszedł. <laughs> Tak będzie wróżyć teraz. Zosiek. I, i Zosiek, bo myślałam, że to jest Zośka. No a Zośka nie, chyba. Nie jestem pewna, wiecie, czy to jest Zośka, czy Zosiek.
E, no ale zostało to Zośką, Zośkiem, no chyba że wyjdzie z tego Zośka. No nie wiem, zobaczymy. Ja się na tym kuwa nie znam. E, no i w każdym razie karty rady, do, jak macie wykorzystać, no właśnie nie poddawajcie się tych, tym swoim demonom w głowie, tych, tym swoim lękom, strachom, bo wy możecie być zmęczeni sami sobą. Po prostu. Już jakby te, to, to wszystko was gdzieś tam przerasta, męczy. I zamiast korzystać z tego życia, cieszyć się z tego, co wam, co wam to życie chce przynieść, ach, to dużo, bo zobaczcie, macie gwiazdę, może, macie obietnicę takiej opieki w każdej dziedzinie życia, e, obietnicę szczęścia, tylko wystarczy po to szczęście sięgnąć. No ale jak będziecie się jakby zamykać w tym świecie mieczyków, no, no to tam będziecie siedzieć. No i ten strach e, przytłumi tak naprawdę wszystkie te możliwości, które się pokazują. Aniołeczki, sprawiedliwość. Twoja kariera przenosi sprawiedliwość i ochronę osobom, które potrzebują Twojej pomocy. Więc może Waszym powołaniem jest być policjantem, żołnierzem, no w jakichś tam służbach, które przynoszą jakby y, tą opiekę, tą, y, tą, tą pomoc. Albo Wy macie coś takiego w sobie, że lubicie się opiekować y, innymi osobami. No chociażby swoimi partnerami, ale pamiętajcie, że do tego jest potrzebna stabilizacja finansowo-zawodowa, bo nie ma chyba nic gorszego w związkach jak brak pieniędzy. Ja wiem, że wszyscy panowie szczególnie krzyczą, że kobiety to materialistki. No to spróbujcie żyć bez pieniędzy. Od łapy do papy. Ja Wam życzę powodzenia. Myślę, że te związki się za długo wtedy niestety nie utrzymują, bo każdy ma swoje marzenia i ma do nich prawo i każdy chce mieć taką spokojną przyszłość, nie martwić się o to, co ma do garnka włożyć. Także warto się nad tym zastanowić. Ja Wam życzę wszystkiego, co najlepsze, no i powodzenia w tym nowym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Dziękuję i do usłyszenia.